Witam w kolejnym odcinku z zadania z fizyki. Dzisiaj wyznaczymy gęstość tego klocka. Do doświadczenia będzie nam potrzebna waga, klocek i linijka. Gęstość obliczymy takim wzorem M, czyli masa tego klocka i objętość tego klocka. Teraz za pomocą wagi wyznaczymy masę tego klocka, więc teraz sprawdźmy, ile waży. O, waży 210, czyli w danych zapisujemy M, czyli masa, równa się 210 gramów. A teraz zmierzymy boki tego klocka za pomocą linijki. Bok A jest równe 3 cm. Bok B, zobaczmy ile. Też 3 cm. A bok C 8 cm. W szukanych piszemy teraz D, czyli gęstość, równa się coś. A teraz w wzorze na gęstość to piszemy D równa się M przez V. Mamy masę, ale nie mamy objętości, czyli objętość trzeba będzie obliczyć tymi danymi, co tu wypisaliśmy. A razy B razy C. Czyli teraz obliczamy V równa się 3 cm razy 3 cm i razy 8 cm. No i tak jak się okazało, objętość wynosi 72 cm sześciennych. Mam masę, mam objętość, liczę gęstość. I to tak wychodzi, gęstość to się równa 210 gramów i 72 centymetry sześcienne. W przybliżeniu gęstość wynosi 2,9 gram w centymetrach sześciennych. W tabeli znalazłem gęstość tego klocka i mogę stwierdzić, że jest to aluminium ten klocek. No, to uczcie się, obejrzyjcie ten film i no co, do zobaczenia w kolejnym odcinku.